When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face.
Cześć moi kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Słuchajcie, kurpianka się ogarnęła. O matko kochana, zobaczcie, aż się sama sobie podobam. Taki mam bardzo fajne są, słuchajcie, takie perfumki pachną kaszmirem. Jaka to jest firma? To jest firma, kochani, już Wam mówię, Clinique. Podobają mi się, <clears throat> ale chyba sobie do buzi napryskałam, bo aż czuję je w ustach. Co chciałam dzisiaj powiedzieć? A dzisiaj, kochani, wychodzimy. Wychodzimy, jadę do Ikea. Dlatego się tak ogarnęłam. Rzadko wychodzę. <laughs> Ale ogólnie powiem Wam, że muszę się zacząć ogarniać. I ja sobie zawsze to powtarzam, że powinnam się zacząć ogarniać, bo tak wypada, no. Ja nie lubię, no bo kurczę, dużo lepiej wyglądam, a ja nie bardzo lubię się ogarniać. Nie mam na to czasu, ochoty, wiecznie zaganiana, cała ja. A rzadko kiedy w ogóle cokolwiek robię dla siebie, ale dzisiaj zrobiłam sobie włosy, jak widać na załączonym obrazku. Włosy to jest, kurczę, dosłownie 10 minut wszystkiego, ale żeby się do tego zabrać, no to już jest, słuchajcie, tragedia, nie? Także i gdzie jeszcze dzisiaj idziemy, kochani? Właśnie przed Ikeą. Przed Ikeą jeszcze chcemy zobaczyć mieszkanie. Może uda mi się coś nagrać. Mieszkanie totalnie nie dla nas, bo to jest mieszkanie na tej wyspie z kryształów. To jest mieszkanie tylko dla bogaczych. Także <clears throat> my w tym mieszkaniu na pewno nie będziemy mieszkać, bo nas na to nie stać, ale zobaczyć można, nie? Kto zabroni biednemu zobaczyć mieszkanie dla bogatych? <laughs> Także lecimy. No i to by było na tyle. Chcę Wam w ogóle pokazać moje rzęsy, nie wiem czy widać. Ale, no oczywiście krzywo umalowane, no bo tu już mi oko zawiło, ale co chciałam powiedzieć, że to z Temu, pokażę Wam, wrzucę tu, Ten cały ten, jak to się nazywa? Ta odżywka, nie odżywka, tylko to powiększania rzęs. Kurczę, naprawdę świetne jest i ja nie smaruję się tym codziennie, chociaż powinnam, żebym codziennie to bym pewnie jeszcze większy miała. Ale muszę zacząć, muszę zacząć. Kurpianka, teraz powiem Wam szczerze, już się dobrze czuję, już mi kurczę tak tu nic nie dolega, więc mam troszeczkę więcej energii, mam troszeczkę więcej, no wiadomo, radości w sobie, bo myślałam, że nie wyzdrowieję z tego cholerstwa. <clears throat> Wiadomo, ja nie jestem zdrowa, ale załagodzone jest to, co było najbardziej takie dla mnie uciążliwe. Teraz już jest w miarę wszystko ok, więc <clears throat> wracamy do żywych, wracamy do życia, kochani. I oczywiście ujęcie z windy musi być. Mam fajne spodnie, słuchajcie, tak mi się mega podobają, tylko że mi tu brzuch mi wystaje, więc muszę to przykrywać. Ale super są. Moi drodzy, jedziemy zobaczyć mieszkanko na Given Island i po drodze dostaliśmy telefon z nową ceną tego mieszkania i w szoku jesteśmy, że po prostu tak tanio, tanio jak na tę wyspę. Nawet nas już w tej chwili jest stać wynająć to mieszkanko. Promocja jest do końca chyba grudnia na naprawdę super, super cenę.
Sitting in silence like 4 feet apart, and there's so many things that I wish I could say, but I don't. No, I just don't. Rewind the tape and just play me those memories. You're leaning into me and I'm holding on to your shoulder. And where did that go? Oh, I hope we don't give in. It would never be the same. It's like you're gone when you're still here. Will I lose?
Przyznam, że czuję się, jakbym była w tej grze Minecraft.
Oh, I don't wanna lose you. This old apartment, I swear it feels smaller. There's nowhere to breathe, we don't look.
Nie jestem pewna, czy ta kamera to odda, ale zobaczcie, te skrzypce są wyłożone kryształkami. To wszystko jest w kryształach. Normalnie super to, zobaczcie, jakie piękne, kryształowe. Widzicie te kryształki? Cudo, cudo. I to wszystko jest w ziemi, wkopane, za szkłem.
Zwróćcie uwagę, kochani, napis kryształ 2 z kryształków. Zobaczcie, jakie okna. Widzicie to? Czy wy widzicie te ufajdane okna? No przecież jak ja to zobaczyłam, wszystkie okna wyglądają tak samo. Są tak samo brudne. O co chodzi? To jest po prostu obrzydliwe, żeby tak okna wyglądały na najbogatszej wyspie w Katarze.
The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Tonight the whiskey feels stronger. Gasoline on hidden desires. So I'll throw another log on the fire. Let it.
To są właśnie te budynki tych mieszkań, które są do wynajęcia. Powiem Wam szczerze, że no, popatrzcie sami, nic specjalnego. Ktoś musiał naprawdę świetną reklamę zrobić, że te mieszkania są po prostu tak drogie. Słyszycie to? To jest Koran i powiem Wam, że jesteśmy już tu 15 minut i ten Koran cały czas nam tu gra. I jak pytam ludzi tu, czy tak jest cały czas, dzień i noc, mówią, że nie, że tylko w godzinach modlitwy. Nie ma godzin modlitwy teraz i cały czas, z każdego głośnika. U nas, gdzie ja mieszkam, na plaży też grają, ale nie zawsze. Grają tam właśnie w tych godzinach modlitwy, tam jest, ale tak spokojnie. Nie wiem, jak tu ludzie mieszkają. Serio. Spotykamy się z agentem teraz, to słyszycie, jak głośno? Co, ludzie tu mieszkają przecież, tak? Zobaczcie, w tych brudnych oknach. Ja myję okna, słuchajcie, raz w tygodniu i nie wyobrażam sobie mieć czegoś takiego u siebie w domu, bo ja bym chyba na zawał rąbła, jakbym miała tak brudne okno. Ja bym nie mogła się skoncentrować. Idzie mój mąż, biedny, myśli, myśli, czy stać go na takie mieszkanie, myśli. Przelicza, kalkuluje. <laughs> Mija mnie, idzie dalej. Nie poznał. <laughs> Jest śmieszny. No ładnie jest tu, no ale kurczę, zobaczcie, no pięknie. Gdzie ja mieszkam? Gdzieś tam. Nie, tam. Tam. Blisko. Siedzę sobie w tym parku, to jest największy na świecie klimatyzowany mall, to nie park, mall to nazywają. I jest mi, kurde, zimno. <laughs> Klimatyzacja tutaj napierdziela, powiem wam szczerze, masakra. A przejdziesz troszeczkę dalej i już jest bez klimatyzacji. Ale co chciałam powiedzieć, wyobraźcie sobie, że mam tu balkon na przykład, nie? Widok jest nieziemski. O? Przerwał mnie mój mąż, bo przyprowadził pana od okien i zapytałam tego pana, jak to wygląda z myciem okien. Powiedział, że myją 3 razy do roku. 3 razy do roku. Wielki minus dla tego miejsca jak na razie. Za okna. Ja naprawdę lubię mieć czyste okna. Dla mnie to jest podstawa w ogóle. Naprawdę, no nie wiem, ale jakoś tak uwielbiam mieć okna w miarę czyste. No nie, żeby jakieś tam były, wiecie, nie mówię tu o szorowaniu okien codziennie, tak jak są niektórzy też, ale raz w tygodniu u mnie okna muszą być umyte. No i zobaczymy, zobaczymy. Czekamy teraz, aż pani przyjdzie, pokaże nam mieszkanie. Ale powiem wam, że te mieszkania schodzą jak świeże bułki. Jesteśmy tu 2 godziny i już 3 mieszkania zabukowane. Ona tylko dzwoni, już tego wam nie pokażę, bo już zabukowane, tego też nie. Także nie wiem, co tu się dzieje. Idziemy. Idziemy, bo już przyszła pani.
Jesteśmy w tym mieszkaniu już, moi drodzy, no i właśnie tu okazało się, że nas jednak stać i to mieszkanie nie jest wcale dużo droższe od tego, w którym teraz mieszkamy. Bardzo spadły ceny, ponieważ nie było tu w ogóle chętnych, a jak spuścili z ceny, to co godzina schodzi jedno mieszkanie. Ale sami zobaczcie, mi się nie podoba widok z okna. Jest klimatyzowany, więc na balkonie można posiedzieć w lato.
Jestem w sklepie i chciałam wam pokazać, że zobaczcie, to wygląda jak z Primarka, nie? Te ceny. A ten sklep się nazywa Max. I kupuję Aleksiowi jakieś koszulki, bo mu wczoraj wyrzuciłam kilka takich starych i teraz nie ma.
I powiem Wam, że ceny, zobaczcie, dwie za 25 riali. No, fajne.
Świetne są dżinsy, tak mi się mega podobały. Aleksander nie nosi dżinsów, nie lubi, po prostu nie lubi. No i kilka par ma, które leżą w szafie. Zawsze ma jedno czy dwie pary, ale i tak w niej nie chodzi i później super funkelnówki oddaje innym dzieciom. Bez sensu. Czuję się, kochani, jakbym była w Primarku. Nie wiem czemu tak mi to mega Primark przypomina. Może te naklejki na tych ciuchach takie same.
Wróciliśmy do domu, mąż już pojechał do pracy na 15 i ja tak tylko chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że ogólnie w Katarze jest mega ciężko znaleźć mieszkanie, ponieważ no, tak jak wspomniałam w poprzednim odcinku, tu nikt się nie przejmuje klientem. Agent tylko jest po to, żeby zarobić pieniądze. I jeżeli agenci Was oprowadzają po mieszkaniu, a na przykład masz zbyt dużo pytań, to po prostu potrafią Cię tak zignorować i w ogóle nie odpowiedzieć na te pytania. Albo jak właśnie ostatnio agent powiedział też do mojego męża, że jest upierdliwy, tak? Bo ciągle zadaje pytania. No to słuchajcie, to po co oni są? Tylko pieniądze biorą. I na przykład pierwsze pytanie, jakie jest od agenta, to jest: kiedy zamierzasz się wprowadzić? Bo już teraz. Jak za miesiąc czy za dwa? Nie zawracaj mi dupy, szukaj za miesiąc, nie? Jest w ogóle trzeba okłamywać, co jest nie w porządku, bo na przykład ja lubię sobie oglądać mieszkania i wiedzieć, w której dzielnicy jakie są mieszkania i no po prostu lubię, no ale ja nie mogę, bo muszę już się wprowadzać. Inaczej oni mi tego mieszkania nie pokażą, a jeszcze są takie cwaniaki, że sprawdzają ciebie w systemie i wiedzą, do kiedy ci się kontrakt kończy, nie? Na przykład, że temu się kończy dopiero za 3 miesiące, nie będę go w ogóle, nie będę z nim w ogóle rozmawiał, nie? Także ja zawsze mówię im, że ja chcę przerwać kontrakt, bo w Katarze w sumie jest tak, że jeżeli szukasz naprawdę czegoś dla siebie, a jest ciężko, naprawdę, a jeżeli już znajdziesz, to musisz ten kontrakt przerwać, bo w przeciwnym razie no, istnieje taka możliwość, że nie dostaniesz tego mieszkania, które chcesz i tyle. Ja pamiętam, jak my wiele razy przerywaliśmy już kontrakt, to nie jest problem. Po prostu masz karę zapłacić chyba 3 miesiące całego czynszu tego mieszkania. I to wszystko. To jest twoja kara. Możesz się wyprowadzić, ale 3 miesiące musisz płacić. No to lepsze jest to rozwiązanie, a w naszym przypadku, a po prostu jeżeli my znajdziemy odpowiednie mieszkanie dla siebie, to my oczywiście ten kontrakt przerywamy, płacimy tę karę, ale w końcu mieszkamy tam, gdzie chcemy. Ponieważ to, co teraz mamy, jest super. Ja uwielbiam moje mieszkanie, ale ono jest tak małe.
Jest tak, kurczę, małe, że naprawdę tego może tak nie widać, kamera nie oddaje. Jest tiny, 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 tiny i dla nas po prostu, no, potrzebujemy czegoś większego, a my po prostu potrzebujemy czegoś większego. Kiedyś mi ktoś napisał, że ja jestem osobą, której no, nic nie pasuje, tak, no nic nie pasuje, gdzie nie zobaczę, gdzie nie pójdę obejrzeć mieszkanie, to wracam niezadowolona. No ale no tak mam, no i trudno, ja szukam czegoś, co mi będzie odpowiadało, bo ja chcę tu mieszkać jeszcze kilka dobrych lat. I to ogólnie wszystko tu, co mam na Perle, jest git. Mi się podoba. Tylko po prostu większe mieszkanie. Jeden pokoik więcej, jedna sypialnia więcej dla nas musi być. My nie możemy mieszkać w tak małym mieszkaniu i no i zobaczymy, jak to będzie. Na razie szukamy powoli, wiadomo, no kurczę, no nie umieramy, mamy gdzie mieszkać. I tak jak mówię, jeżeli znajdziemy coś, co nam kurczę odpowiada, to przerywamy kontrakt i się przeprowadzamy. Byłam w Ikei, kupiłam sobie ziemię, nie wiem, czy widać, stoi worek ziemi 50 kilo. Będę robiła porządki może jutro z moimi roślinkami, już dzisiaj nie chce mi się w ogóle ruszać tych roślinek. Wiecie co, moi drodzy, że normalnie z tych okien dzisiaj to mieliśmy taką polewę, bo już nie chodzi o to, że mój mąż mówi, że ja mam bzika na punkcie czystych okien, ale sami zobaczcie, jak te okna wyglądały. Przecież i tam ludzie mieszkają. Tam mieszkają ludzie, ja w ogóle sobie nie wyobrażam, jak można mieć w sypialni takie okno. No i na przykład, no i rozmawialiśmy z tym panem, tylko mi wtedy przerwał, bo chciałam wam dokończyć to. No i ja rozmawiałam z tym panem, ja ogólnie już wszędzie i z tym agentem rozmawiałam i w umowę zajrzałam, jak to wygląda sprawa z tymi oknami. No jest tak, ja pytam panią, czy na żądanie dostałabym serwis, który myje mi okna? Oczywiście, nie ma problemu. W kontrakcie wyraźnie napisane nie. Ja mówię, ale w kontrakcie jest nie, bo czytam kontrakt, tak? Ona, a to nie wiem czemu tak. Ja mówię, no właśnie, bo wy oszukujecie. <laughs> Oszukujecie, kurczę, klientów. Ludzie przychodzą, wprowadzają się, podpisują kontrakt i mieszkają z takimi oknami. A ona, ale przecież to można zasłonić. Ja mówię, no można, oczywiście, ale umyć też można. I mój mąż mówi, jeśli chodzi o moją <laughs> żonę, to ona ma bzika na punkcie mycia okien. Ja mówię, jakiego bzika? Ja po prostu lubię mieć czyste okna, to nie jest bzik. To nie jest bzik. Ja bym nie mogła na przykład z takimi oknami mieszkać. Wiem, że dużo ludzi może. Amerykanom nie przeszkadza w ogóle. Oni w ogóle okien nie myją. Byłam w Stanach i byłam w szoku, jak można w ogóle nie myć. W ogóle, w ogóle. Nie, że raz na jakiś czas. Tam lata, lata, lata bez mycia okien.
A, no i słuchajcie, jest tam haczyk, tak? I ja wiem, bo ja mam znajomych, którzy właśnie mają okna, które myje firma. Firma myje 2 razy do roku, maksymalnie. Czasami zdarzy się, że umyją 3 razy do roku okna. To jest wszystko. I nic nie zrobisz pomiędzy. Bo ten pan nam tłumaczył, że oni mają drony i myją dronami okna, ale teraz nie mogą. <laughs> No właśnie, nie mogą. I mają sposoby, ale nie mogą ich użyć teraz. I oni nigdy tych sposobów nie użyją, słuchajcie, nigdy. I te okna będą takie. I na West Bay, w tych wielkich budynkach, w centrum miasta, tak samo jest tutaj na Perle. Jeżeli na przykład są dwie sypialnie duże, takie przestrzenne, to znajdzie się właśnie takie okno, które jest nieotwierane, które trzeba umyć na zewnątrz i wtedy tylko 2, maksymalnie 3 razy do roku jest to okno umyte. Mój mąż powiedział mi coś <laughs> fajnego. Mówi tak: Ania, jeżeli ja bym do ciebie powiedział kiedyś, że ja odchodzę, już jestem spakowany, ja po prostu od ciebie odchodzę, a ty masz brudne okna, to co ty robisz? Próbujesz mnie zatrzymać, czy najpierw idziesz umyć okna? A ja myślę, a on, ty myślisz? Na to odpowiedział. Ja, no myślę, no bo jak? Cię zatrzymam w brudnych oknach? On mówi, Boże, kobieto, ty naprawdę masz bzika. Mówi, Boże, no ty byś poszła okna umyć. Ja mówię, no na okna bym umyła, przemyślałabym sprawę podczas mycia okien, czy w ogóle to ma sens, skoro chcesz odejść, to czemu miałabym cię zatrzymywać? Przy okazji, wiecie, no, umyłabym okna, podjęłabym decyzję wtedy, czy ciebie zatrzymać, czy nie. <laughs> Tak już mam. Mam w sklepie, moi drodzy, który mega, mega przypomina mi Primark. Mówiłam wam to już chyba, zobaczcie, kupiłam kilka koszulek dla Aleksia. Primark ma takie, nie? Tylko że tu jest napisane Max. Jedna koszulka, 12 zł. Fajne koszulki dla Aleksia. Musiałam mu kupić, bo wyrzuciłam mu wczoraj kilka. Fajne. No. 50 zł za dwie koszulki, słuchajcie. To jest mega tanioszka, prawda? Sami powiedzcie. Czy to nie jest mega tanioszka? O Jezu, przepraszam. 25 za dwie, a 50 za 4 zapłaciłam. Widzicie, ale oszukać was chciałam. Przepraszam.
Fajne. I wzięłam mu jeszcze te. No. Bieliznę. Zapłaciłam za wszystko 79, słuchajcie, 79 riali. Jakieś 80 parę złotych. To nie jest dużo. Naprawdę. Także sklep mi się spodobał. Muszę w ogóle zobaczyć, co tam jest w tych koszulkach. Bo kurczę, kupiłam, ale nie sprawdziłam. I co my tu mamy? Boże, 100% bawełna, słuchajcie, naprawdę przysięgam. 100% bawełna. Za taką cenę. Muszę mu kupić więcej. I moi drodzy, w IKEA kupiłam świecę o zapachu prania. Znaczy, czy takiego świeżego prania. I powiem Wam, że w ogóle nie pachnie to. Nie wiem, jakoś tak słabo pachnie. Może nie czuję. Zobaczę, jak jeszcze się troszeczkę poświeci.
Ja Wam powiem szczerze, że mój widok z mojego balkonu jest najpiękniejszy. Dajcie znać, co myślicie o moim widoku i dajcie znać, co myślicie o tych mieszkaniach na wyspie One Island. I moi drodzy, moim widokiem z mojego balkonu żegnam się z Wami i do zobaczenia za kolejne 3 dni. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!